Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na moim kanale. Dzisiaj doczekaliśmy się już tłustego czwartku i mam zamówienie na pączki bez marmolady. Pomyślałam sobie, że takich jeszcze Państwu nie pokazywałam. Pokazywałam pączki nadziewane z marmoladą, do pieczenia już takie przygotowane z marmoladą. A teraz chciałam pokazać Państwu pączki, jak ja robię bez marmolady, nadziewane po upieczeniu. One są prostsze w robieniu, można powiedzieć, ponieważ ta marmolada nie wycieka podczas smażenia. I to chciałam Państwu dzisiaj pokazać. A więc tak, robimy najpierw rozczyn. To jest bardzo ważne, żeby uważać. Mleko musi być takie letnie. Tu mam wanilię, laskę wyskrobaną, dlatego nie szukam takie kawałki w cieście, żebyście nie wiedzieli, że to jest wanilia. I z tego odlewam pół szklanki, około pół szklanki na ten rozczyn. Tutaj mam cukier 80 gram. Z tego daję łyżkę cukru do tego rozczynu. I co ja jeszcze daję do tego rozczynu, to jest mąka. Mleko, mąka, cukier. Tutaj mam 600 gram, 500 idzie normalnie do przepisu. Ja zostawię z jedną, dwie łyżki do podsypywania i z łyżkę dwie dam do rozczynu. Raz, dwie, może nawet trzy. Jak on tutaj wyrośnie, się rozrobi, wtedy szybciej Wam się w pączkach jakby to wyrobi, urośnie. To mieszamy troszeczkę i dajemy już teraz drożdże. A więc tu jest więcej jak pół kilograma, musimy dać około 60 gram. Ja tutaj mam 40 w tej paczce. Kruszymy ładnie. I z tej dam 20, a więc będzie 60. I teraz to wszystko mieszamy ładnie. Zrobi się taka fajna masa. 15 minut i to postoi około 15-20 minut i w ciepłym miejscu, nie za gorącym, i fajnie powinno nam urosnąć. Ale rozczyn macie już na moim kanale, podam tylko Wam numer. I tutaj mam też to letnie mleko, cukier, szczyptę soli dałam tutaj, cukier waniliowy jeszcze. Tam mam wanilię, tu mam cukier waniliowy i tutaj jest resztka cukru. Daję do środka, szczypta soli, rum zaraz też damy, mleko też zaraz. I najpierw ubijam jajka, 3 żółtka i 2 całe jajka. I teraz I teraz zaczynamy to wszystko jakby ucierać. Bardzo proszę utrzeć, ponieważ to będą one jakby pulchniejsze, szybciej Wam też urośnie, a więc ja to zawsze ucieram, chociaż tak ze 3 minutki. Wtedy dodaję resztę tych składników. Cukier był Ucieram to wszystko około 2-3 minut i wtedy daję tę resztkę tych składników. Dalej, a więc tak, dajemy łyżkę rumu. Ten rum wyparuje, tylko zostanie aromat podczas smażenia. I teraz patrzymy, jak nam wyrosły te drożdże. Oczywiście zawsze do wyrośnięcia trzeba je przykryć. I proszę zobaczyć, drożdże pięknie wyrosły. Dodajemy również teraz mleczko, takie musi być letnie, żeby nie było za gorące czasem, żeby Wam tych drożdży nie zaparzyło. Trzeba cały czas jednak uważać z tym mlekiem przy rozczynie i przy robieniu pączków nie może być nic za ciepłe, bo mogą się zaparzyć i nie wyrośnie Wam to ciasto. I teraz do tego dajemy już po troszkę mąki, albo przesiać proszę. I teraz mieszamy. Na koniec damy masło roztopione. Również musi być roztopione, ale nie może być za gorące. Te składniki muszą się zawsze dobrze połączyć i wtedy dopiero dajemy masło. Tutaj mam to roztopione masło, około 100 gram. Wymieszamy to dobrze i wyrabiamy to ręką najlepiej. Jak ktoś ma maszynę, może maszynę. <laughs> Ja mam wszystkie maszyny, jakie są w kuchni potrzebne, ale to, co można ręką robić, to jeszcze się staram robić ręcznie. Właśnie tak robię. Proszę zobaczyć to ciasto, jak wygląda.
Jeszcze tak z minutkę wymieszam łyżką i później będę wyrabiać już ręką. Niestety to trzeba taką czynność wykonać, żeby jak najwięcej powietrza weszło do środka i wtedy te pączki będą fajne, puszyste, będą fajnie smakowały, będą też fajnie rosło, będzie fajnie ciasto, będzie fajnie rosło. I ciasto już mamy wyrobione. Odchodzi ładnie od ręki. Tak powinno być prawdopodobnie, a więc ja też tak robię. I to trwało około 15 minut. I powiem Państwu, że to jest w sumie najważniejsze w tym wszystkim, żeby to ciasto już tu dobrze wyrobić. Ono wtedy nie będzie taki zbity ten pączek, tylko właśnie będzie taki bardzo puszysty. Podsypujemy tą mąką troszeczkę, jeszcze trochę zostało. I jeszcze raz całe to ciasto jakby obtoczymy mąką. Ale musimy jeszcze odczekać wtedy jeszcze parę minut, żeby one na desce podrosły. To są takie właśnie procedury, które przy pączkach trzeba jak gdyby stosować. A więc ciasto gotowe, przykrywam, odstawiam na około 2 godziny będzie to trwało. I proszę zobaczyć, ciasto już wyrosło. Proszę zobaczyć, jakie mięciutkie. Wykładamy teraz na stolnicę. Podsypujemy to mąką i wykładamy to ciasto na stolnicę. I troszeczkę spróbujemy go obtoczyć mąką, żeby nam się nie kleiło. To w niczym nie przeszkadza, ponieważ ono będzie troszeczkę jeszcze rosło. I można powiedzieć o takiej grubości, można powiedzieć z 2 cm możemy robić. Tutaj tak tą grubość formować i będziemy wycinać z tego pączki. Szklankę proszę wziąć o takiej troszeczkę szerszej średnicy, co najmniej z 8,5, wtedy będą te pączki troszeczkę większe. Jeżeli tak będzie mniej, znaczy mniejsza szklanka, to i pączek będzie mniejszy. I wycinamy te pączki. Tak one wyglądają. Ja myślę, że to wystarczy. I kładę na tą tackę. Można również zrobić większe, kto jak sobie życzy. A więc te przykrywamy teraz ściereczką.
I niech one sobie rosną. Jak podrosną, zacznę wtedy już smażyć i pokażę Państwu, jak ja smażę. I proszę zobaczyć, pączki już są gotowe. Przechodzimy zaraz do smażenia. Już można wtedy 150, już nawet 150, 160 można wkładać. A więc ja tutaj teraz mam na 7, a mam skalę na 9, zmniejszę gdzieś na 5,5, żeby nie było za gorąco. I wkładamy, i wkładamy po 3 pączki, bo 4 może być za dużo. Zobaczymy. Trzeba zobaczyć, bo nieraz one się rozrosną i wtedy może nie być miejsca, ale może damy jeszcze jeden. I teraz sobie nastawię zegarek na 45 minut, żeby widzieć mniej więcej ile minut. A tutaj potrzebujemy około 5 minut, te z marmoladą około 7 minut, ponieważ to musi się tam w środku dobrze wypiec. Te akurat bez marmolady idzie troszeczkę szybciej. Dzielne. Patrzymy już, czy od dołu już nieraz z góry nie widać, a od dołu już się rumienią, a więc można już obracać będzie. Zobaczymy, minuta minęła. Oj, tak, już nawet jak się dotknie tego, to ten drugi, proszę zobaczyć, już się obrócił, czyli wszystko dobrze. Pokażę tutaj bliżej do kamery, proszę zobaczyć, one muszą być rumiane, nie muszą być brązowe, ale ja w piekarniach też jem brązowe, bardzo brązowe. To chodzi też o ten smak tego pączka w środku. Jeżeli dacie masełka, dacie jajka, będą dobre. Tak to będą takie mączne, a mąką to wiadomo, mąka nie smakuje. Mnie mąka sama nie smakuje. Uważam na to. Dlatego ja zebrałam te wszystkie, można powiedzieć, te porady, dlaczego mniej białka, dlaczego masło na koniec, dlaczego tak i tak smażę, dlaczego przykryć, z różnych przepisów i teraz od lat robię tylko i wyłącznie tak. I one zawsze wychodzą, zawsze są bardzo smaczne, nie przypalają się, zawsze są upieczone, naprawdę polecam. A więc już się smaży 5 minut, można 6, szósta minutka, można wyciągać. Proszę zobaczyć, jakie ładne pączki. Przechodzimy teraz do tego pączka. On już troszeczkę przestygł. Możemy gdzieś z boku się wbić i z dwa razy. Proszę zobaczyć, tak to wygląda. Takie coś można sobie również zafundować.
Na walentynki na przykład, czy na Mikołaja, albo po prostu pójść sobie kupić. I tak robimy tu, żeby się ta dziurka zakleiła i obtaczamy z jednej strony i tak bierzemy, albo z drugiej strony też i odkładamy gdzieś na bok na talerz. Ja może jeszcze dosypię troszeczkę cukru pudru, żeby Wam pokazać, jak to wygląda, jak on jest ta polewa taka biała, bo może niektórzy powiedzą, a ja chcę taką białą, a więc nie ma problemu. To chodzi tylko o konsystencję i ten cukier, ile jest tego cukru. Musi być po prostu troszeczkę gęściejszy ten lukier. I zaraz weźmiemy tego pączka jakiegoś sobie tu, wbijamy 2 razy. Można też 3 razy, jak ktoś chce więcej marmolady. Nie widać problemu. Wtedy tą dziurkę, żeby namoczyła się i to zaraz się zestygnie ten pączek i będzie ładna już tutaj ta polewa. Naprawdę bardzo smaczne. Proszę zobaczyć. A więc polecam do usmażenia. Proszę bardzo pamiętać o tym oleju, bo to jest bardzo ważne. Zrobicie bardzo dobre ciasto, ale jeżeli źle usmażycie, za gorące, Wam nie wyjdą. Spalą się po prostu. I teraz bierzemy takiego jednego pączka. Pokażę Państwu, jak on wygląda w środku. Tu jest ta marmolada. Można również sobie więcej dać. Można postawić na stole, jak sobie ktoś życzy. Można dołożyć. Proszę zobaczyć. Proszę zobaczyć. Tak wygląda. Pyszny. Pyszny. Zapraszam, polecam i dziękuję bardzo. Do widzenia.